Halo, halo, hej, cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Lemon, a to jest kolejny odcinek, dziewiąty z naszej serii z Battlefielda pięć na moim kanale. Witam was bardzo serdecznie w tym samym miejscu, na którym skończyliśmy ostatnio, po dość brawurowej akcji. Nie, powie, nie powiecie mi, że to nie była brawurowa akcja. Szukamy, dobra, wiecie co? Nie ma co tu się, że tak powiem... Okej, dobra, to już widzę, że jest nie za fajnie, bo trzeba się jakoś przekraść. Yy, pff, nie wiem, może jakoś górą tutaj przejść na cichaczu, no... Bokiem tu na pewno nie, bo tam jest przepaść. Nie wiem, czy tych dwóch chłopa wyeliminować po prostu i, i tyle. Dobra, spadamy, spadamy. Dobra, czyli to nie jest to, jak miałem to zrobić. Albo miałem ich tu wybić wszystkich, albo po prostu jestem w złym miejscu o złym czasie. Ewentualnie, wiecie co spróbuję zrobić? Cofnąć się trochę wcześniej, bo tu jest brama wjazdowa i no... Ciężko może być, że tak powiem, głównym wejściem się przebić tutaj, więc spróbujmy pójść właśnie tutaj w górę, zobaczcie. O tym właśnie mówię. Pójść tu w górę i te, tu gdzieś znaleźć jakieś miejsce, gdzie może coś będzie. Mam nadzieję, mam nadzieję, że tu nikogo nie ma, bo jak jest, to mam przypał i to taki srogi. Zobaczmy. Okej, tu nic nie ma. Tutaj gra radyjko nam bardzo fajnie. Dobra, zobaczmy, co tutaj będzie. Wyłączyłem radyjko, bo mnie troszeczkę zdenerwowało. Leśna chata, obszar z przedmiotami do zebrania. Okej. Hmm. Ale tu jest jakieś wejście? A jest, dobra, nieważne, jestem po prostu zbyt głupi, żeby je zauważyć. O, zobaczcie, mamy coś rzeczywiście tutaj w tej leśnej chacie. Mamy kolejnego kara do wzięcia. Kolejny jakiś liścik. Odezwę się niebawem. No dobra, ale to nie jest to, czego ja szu- szukałem. Jeszcze się spaliłem. Super. Trzymaj kółko, aby się położyć. No okej, aby się położyć. Czyli co, ja mam jednak tym entry wejściem wchodzić? Czy... Czy jak to ma wyglądać?
Hvor mange er det der inne?
No jest tutaj jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci, tu jest czwarty. No nie wiem, albo to ma być sprawna akcja i po prostu ja... Tutaj jest dźwignia, okej, czyli ja muszę się przez nich przewalczyć. I jeszcze tam jest jeden ziomek na górze, który cały czas mnie irytuje. I nie wiem, czy zdjąć najpierw tych na dole tutaj? Tego, co jest najbliżej tutaj, wziąć i zdjąć po prostu. Dobra, spadamy. Okej, dwóch upolowałem. Jeszcze tylko, jeszcze tylko dwóch. Tam już biją na alarm. Aha, dobra, okej, okej, nieważne. Nieważne, nic nie mówiłem. Nie no, tutaj się nie da tego zrobić, w sensie nie da się tego zrobić na głośno, tu musisz chodzić na cichaczu, bo inaczej cię po prostu widzicie, co się dzieje. No ja dostaję gonga i jest pozamiatane, no. Tylko jak ja mam to zrobić? Skoro oni tutaj są. No odszukaj zaginioną to, no fajnie, super, wszystko pięknie, ładnie. Zarąbista sprawa, tylko jak ja mam się dostać nie postrzy... Nie, no nie gadajcie mi, że tu. Nie gadajcie! No wy sobie chyba kpicie ze mnie teraz.
Bis kein riesiges Loch mehr in der Mauer ist, du Idiot!
Okej, dobra, już wiem, jak się tu trzeba zakradać. Trzeba po prostu gałką, wiecie, trzymać na spokojnie. Wiecie, nie, nie, szarż, nie szarżować tą gałką, tylko właśnie tak delikatnie pchnąć, że idziemy tak mega cicho, okej. Dobra. Kolejny.
Wir brauchen einen Lagebericht! Wer hat Wachdienst?
Dobra, kolejny. List. Warto toczyć wojnę, okej. M dziewiętnaście z tłumikiem, to to się przy... Schowaj, schowaj się. Wiecie co? I teraz może być, że tak powiem, do niczego. No właśnie, dlatego może być do niczego. Dobra, na szczęście sobie on stąd poszedł już. Tak jak mówię, hałas to jest nasz, nasz największy wróg tutaj, na obecną chwilę. Tu jest gość.
No to rura! Dobra. I gotowi do biegu start. Dobra, <laughs> tak to nie będzie wyglądać. <laughs> Nie, o Boże. O Boże, dobra, mam nadzieję, że mnie teraz zapisało tam, gdzie byłem, czyli wiecie, że już byłem po otwarciu tego i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że to już będzie gotowe. A, nie, dobra. No to przebiegniemy się jeszcze raz, nie ma problemu. Ale już powiem szczerze, to mi się nie podoba ta, ten epizod, dlatego wiecie dlaczego mi się nie podoba? Dlatego, że... Dlatego mi się nie podoba, bo... Bo jest dużo skradania i tu będzie dużo timingów, złapania tego... Złapania tego wszystkiego i tak dalej, i tak dalej.
Ist, du Idiot!
Będzie właśnie dużo takiego czegoś. Ja najgorsze jest to, że ja nie wiem, jak ja mam się tutaj poruszać, jak się mam nawigować, jak mam... Jak ja mam to zrobić, wiecie o co chodzi. Dobra. I teraz właśnie, no i teraz zobaczcie, nie mam mapy, nie mam niczego, ja mam tylko znacznik, gdzie ja mam się kierować. To jest najgorsze, bo ja nie wiem, którędy się mam nawigować. Jak ja mam to zrobić tak, żeby...
Jemand hat gesagt, du sammelst Messer. Gib mir doch eins ab! Ich kann nur ein Stück abgeben.
O. Tam jest gościu już, oznaczyłem sobie go. Tylko że zaraz tutaj chodzi ten gościu i on mnie widzi, widzi skądś po prostu. Także jestem spalony natychmiastowo. Tutaj, stąd mnie gdzieś widzi. I teraz ja nie wiem, jak ja mam się przedzierać. Czyli tu mam gdzieś... No nie, to, to, to nie był chyba najmądrzejszy pomysł. No właśnie, widzicie? O tym mówię. Że już tam ktoś gdzieś jest, stoi i po prostu ja jestem od razu połatany, no nie?
Cicho, cicho, cicho. Dobra, ustawić się tu. Mam nadzieję tylko, że nikt tego ciała nie znajdzie, bo jak znajdzie, to mam przerąbane. Tędy. Tu jest gościu, jego by się przydało wyeliminować. W sensie pójść tam na tą wieżyczkę. Wiecie, zdjąć go. No właśnie, widzicie? Oho, czyżby znaleźli ciało?
Ich hab recht, ich weiß es.
Cicho, cicho, cicho. Nic nie było, cicho, cicho. Szybko, żeby się uspokoili. Chodzi o to tylko, żeby się uspokoili. Mnie tu, mnie tu nie ma. Uspokójcie się. Nic nie było. Japa. Kuźwa, ten bije tylko walą. Dobra, czekajcie, może poczekamy, może to się u, ucichnie, że tak powiem. Bo oni nie wiedzą. No nie wierzę, no jeden gnój się tam odwrócił na tej wieży, którego chciałem właśnie zdjąć, no. To jest z tym wszystkim na... No żeż... Tego gnoja właśnie chciałem zdjąć, żeby mi nie siedział na tej wieżyczce. I oczywiście co, no musiał, musiał se odejść akurat, bo tak, bo, bo coś go kuźwa tknęło, nie wiem co. Tam jest jeden gość już. Dobra, chyba o mnie zapomnieli na obecną chwilę.
Wyłącz alarm od razu. Zniszcz go. Dobra, nie, nie pode mnie, błagam cię. Dobra. Dziabaj go, dziabaj go, dobrze. Nikogo tu nie widziałeś, chłopie. Masakra, dobra. Udało się zinfiltrować tutaj tą część.
Ich hab so ein Gefühl, dass... Muss wohl geträumt haben.
Coś pode mną gada.
Haltet Ausschau nach ihnen!
Okej, tam jest gościu. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Tu jest chyba ten dom, do którego my się mamy... Nie, nie, to nie jest to. Tam mamy się... O ja pitole, serio? No to kolejny punkt to jest tam gościu, który będzie cały czas stał. Tu jest kolejny. Nie wiem, bo najgorsze jest to wejście tutaj, żeby się tutaj właśnie zakręcić w tych miejscach.
Ich weiß nicht, was schlimmer ist. Gegen hundert Mann zu kämpfen oder nur gegen einen oder zwei.
O, tu są ci dwaj.
Sperr lieber deine Ohren auf.
Tych to w ogóle przydałoby się olać kompletnie, wiecie, o co chodzi. Po prostu ich olać. Ciepłym moczem. No bij go! Czemu to był gość nagle pod moją wieżą się chłop zrespił? No co to jest? Ktoś to widział? Chłop się zrespił centralnie po tym, jak zszedłem. Nie wiem, jak ja miałem go niby zabić? Nie, dobra, stop, pauza. Dobra, dotarłem jeszcze raz do tego samego miejsca. Jak sami widzicie, jest teraz tutaj pięciu chłopa, sześciu, dwóch, czterech, sześciu chłopa plus ten idiota na górze, który tam siedzi. Patroluje to wszystko. Mamy sześciu chłopa. Przechodząc przez tą bramę musimy ich jakoś tak porobić, żeby to zrobić. No i to tak wygląda w sumie.
Mam nadzieję, że teraz nikt mi się kuźwa nie zrespi pode mną, bo, bo mu się tak podoba. Mam tylko taką jedną prośbę, żeby się nikt kuźwa pode mną nie respił. Nie wyciągaj... Nie wiem. Mam jakieś zejście dołem. Czekajcie. Tak, tu mamy jakieś zejście dołem. Tylko że on to patroluje. My możemy tamtędy przejść. W teorii. Dawaj, dobra. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, udało mi się tu przejść na cichaczu. sto siedemdziesiąt metrów do punktu. Okej, mamy checkpointa. Co mnie bardzo, bardzo cieszy, że mamy checkpointa tutaj, w tym miejscu. Bo nie będę musiał powtarzać tamtego tematu. Coś tu jest ciekawego dla mnie? Nie. Dobra, to jest po prostu chata, żebym się chyba mógł skitrać i tyle, nic więcej. Dobra, no to idziemy dalej w takim razie. Dobra, tutaj tędy przyszedłem. Przejdźmy tędy. Jakimiś bocznymi uliczkami sobie idę. Nie wiem czemu, ale ja słyszałem tutaj kogoś, jak ktoś sapie, w sensie robi takie y, o, ich, o. Tak robi. To jest znowu to kary kolejne. Mówię, to jest dobre do... To jest dobre do wchodzenia na łatwym, w sensie takiej, zrobienia takiej kompletnej rozpierduchy i wiecie. I jolo, no nie, na takiej zasadzie. Nie wiem, czemu ktoś mnie widział już. Koniec. Cicho. Japa.
I dupa. Oczywiście, standardowo. Jaki wróg? Nic tu nie ma! Zamknij łeb. Nic tu nie ma, nikogo tu nie było. Nigdy w życiu. Dobra, oni są pobudzeni, ale może mi się uda właśnie ich tak naokoło gdzieś obejść. sto czterdzieści metrów tam. Może się uspokoją przy okazji, kto wie. Ja idę dalej, mówię, ja tutaj chyba będę pomijał w ogóle... Będę chyba w ogóle pomijał elementy jakieś, wiecie, pójścia, walczenia, nawalania się z nimi wszystkimi i tak dalej, bo to nie ma sensu. Kompletnie. Po prostu ja będę speedrunował chyba tą gierkę i tyle na hardkorze. Bo to innej opcji nie widzę, no nie. Tędy sobie przejdę, o... Gdzie... Gdzieś przyszedłem, dolazłem gdzieś, nie wiem gdzie. O, już kogoś... Już ktoś się mną zainteresował oczywiście. Nie wiem, czemu ja wlokę ciało za sobą, nieważne. Nie pytajcie się mnie, dlaczego ja wlokę za sobą ciało. Okej, czyli tu mamy fajne takie od tej elektrowni jakby... Wiecie. Mamy od tej elektrowni takie... Spieprzam. No, już dostałem. No. Okej, no czyli nie wiem, czy takie fajne obejście od tej elektrowni, no ale coś tu jest, tylko żeby się nie dawać wykrywać, tak jak ja to zrobiłem, że sobie odkucnąłem i nagle wszyscy mnie widzą. Mam nadzieję, że tutaj save jakiś był, bo tam widziałem, że się zapisywało, wiecie, to był ten checkpoint. No właśnie, był tutaj ten checkpoint, checkpoint zrobiony, więc idziemy. Podejście numer dwa. Tędy, tak jak mówię, i tu się chyba trzeba po prostu przeczołgać i tyle. Przeczołgać się ewentualnie, no nie wiem. No właśnie, byle nie stać, jak idiota na widoku.
Dobra. Tędy się prze-, przekuckamy się, przeczołgamy. Mówię, tu jest jakieś obejście od tej elektrowni i... I to jest dobre obejście. Tak jak mówię, na hardkorze, no to jeżeli dacie się wykryć, to jest po prostu... Jest lipa, jest straszna lipa. Czemu mi to zmienia właśnie z broni, która jest cicha, czemu ona mi to, czemu ona mi to zmienia na broń, która jest mega głośna? Wiecie, tutaj trzeba się przez, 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 yy, przez te wory przeczołgać. Wszystkie. Sorry, kabel niestety, słuchajcie, no niestety, no to jest właśnie kabel, którym, w który się zaplątuje dość często. I tak się chyba trzeba przeczołgać tutaj. Tak samo potem przez to, wiecie, też znowu nie odkucać, bo znowu ktoś tam nas zobaczy z dołu i to jest takie... Nawet spotować się za bardzo tutaj nie da, w sensie trzeba wziąć i znaleźć sobie jakiś punkt obserw-, obserwacyjny, gdzie cię akurat może ktoś nie zauważy, no nie? I, i dopiero robić spot. Tu widzę, takie mamy dość fajne, bezpieczne przejście. I tam już wiem, że na końcu czeka nas ziomek, który będzie, wiecie, który będzie stał jakby na, na wyjściu. O.
Selbst mit diesem Kratzer werden sie ihn als Helden feiern.
Już tam ktoś, wiecie, już tam ktoś czaił mnie, że tak powiem. sto dwadzieścia sześć metrów, no tu się chyba da jakoś od boku wejść, a jak nie, to zrobię oczywiście standardowo, czyli na pałę wejdź po prostu. Na pałę, dzida i, i cutscenka się odpali. No musiał strzelić. Patrz, jakby nie strzelił, to bym go, to by była gitara. Chyba. Nie, to enemy nie jest. Musiał. Musiał strzelić, no.
Dobra, nie, kończymy na tym ten odcinek dzisiejszy, naprawdę, bo nie wiem, ta gra mnie tak niszczy, jeżeli chodzi pod względem, wiecie, są, sama gra w sobie jest fajna, ale to jaki to jest głupie, że wiecie, idę i wiecie, jakiś ziomek stoi, z-, widzieliście w jakim on punkcie stał? On stał w jakimś, wcześniej był kuźwa tam, a teraz jest tu, na blisko centralnie, to ja się go spodziewałem kompletnie gdzie indziej. O mój Boże, nie, no po prostu nie, nienawidzę czegoś takiego. Gdzie mam mnóstwo, z-, że tak powiem, enemisów. Każdy, jeżeli chodzi o system reakcji, to, nie, to on jest natychmiastowy gość, jakby nie wystrzelił tej, tego pocisku, to by nie było nic, to by się nic nie stało, ale nie, bo oczywiście trafiłem mu w kask centralnie po tym, jak on strzelił. Sekundę może później, po tym, jak on strzelił. Jaki bullshit, o Boże. Dobra, zabieram się za nagrywanie ostatniego odcinka na dzisiaj. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja uciekam, na razie, papa, piąteczka dla was, elo.